Cześć, jestem Kat i zapraszam Was dzisiaj na dzień ze mną. Mamy dzisiaj wtorek, więc czeka mnie pracowity dzień, natomiast ja nie zaczynam pracy bez śniadania. I gdybym była fancy, to powiedziałabym, że mamy tutaj tosty francuskie, ale w związku z tym, że jestem prostym człowiekiem, to powiem po prostu, że mamy chleb w jajku i dodatkowo roztopiłam sobie na tym ser. Mamy czekoladową kawkę, także od tego zaczynam wtorek i zaraz zabieramy się do pracy. Śniadanie zjedzone, poodkurzane, więc można dopijać kawę i zabierać się do pracy. Jestem teraz w trakcie pracy nad książką kucharską, więc czeka mnie kilka godzin czytania o pysznych rzeczach i ślinienia się nad nimi. Także wiecie, ciężko jest się skupić nad poprawianiem literówek, nad poprawianiem składni, jak czytacie o kremach czekoladowych albo jakichś ciastach przekładanych owocami. Po prostu orka na ugorze, bo cały czas jestem głodna w czasie pracy. Słuchajcie, nie robiłam do tej pory chyba nigdy wcześniej takich daily vlogów, czy też dnia ze mną, jak to teraz się ładnie nazywa. I tak pomyślałam, że w ogóle dajcie znać, co o tym sądzicie, ale tak pomyślałam, że to może być fajny następca żyćko vlogów, które kiedyś lubiliście i to może być też okazja do pogadania z Wami po prostu o innych rzeczach niż książki. Książki oczywiście też będą, no bo siłą rzeczy w ciągu dnia czytam, natomiast pomyślałam, że będzie to też okazja, żeby porozmawiać o czymś innym. Rzuciłam taką propozycję na Instagramie i dosłownie zasypaliście mnie pytaniami i jakimiś tematami do dyskusji, Więc pomyślałam, że w ciągu dnia, gdzieś w przerwach od pracy, będę na kilka z tych pytań odpowiadać. I zacznijmy od pytań ciężkiego kalibru, więc ja już może tą kawę przysunę bliżej siebie, ponieważ pierwsze dwa pytania są takie egzystencjalno trudne. Pierwsze z nich to jak żyć, kiedy wszystko w życiu się wali? Otóż pytasz ekspertki, przerabiałam to parokrotnie i to, co najlepszego mogę powiedzieć w tym temacie, jakby doradzić jak najlepiej, to jeżeli przyszłość postrzegana jako jakiś taki większy, szerszy byt, jakoś, wiecie, odległa zupełnie przyszłość, jeżeli to Cię w jakiś sposób przeraża czy przytłacza, to nie myśl o tym w dużej skali. Jeżeli nie jesteś sobie w stanie wyobrazić tego, co będziesz robić, czy w ogóle zorganizować sobie życia w skali kwartału, czy w skali roku na przykład, to zmniejszaj te odcinki. Czyli jak nie rok, to może kwartał, jak nie kwartał, to miesiąc, jak miesiąc to jest nadal za dużo, to może tydzień, to może dzień, to może parę godzin. Po prostu podziel ten duży, przerażający etap na jakieś krótkie etapy, krótkie odcinki, z którymi prawdopodobnie może być Ci łatwiej sobie jakoś poradzić, poukładać. Druga rzecz, którą mogę doradzić, no nie wiem, jakie są Twoje priorytety, ale właśnie skupienie się na tych priorytetach, skupienie się na tych elementach, które sprawiają Ci przyjemność i w których sobie po prostu radzisz. Na mnie na przykład zawsze motywująco działało to, że miałam w kalendarzu jakieś rzeczy do przodu, na coś miałam czekać. A więc nieważne, czy to było coś dużego, czy coś małego, ale jeżeli miałam coś w kalendarzu, na co się cieszyłam, to łatwiej było mi przetrwać ten czas od momentu jakiegoś trudnego właśnie do tego momentu, kiedy działo się coś fajnego. To nie muszą być jakieś ogromne rzeczy, to nie musi być podróż dookoła świata, ale jeżeli na przykład lubisz pizzę i masz w perspektywie zamówienie pizzy w piątek po pracy i to Cię będzie cieszyło, to jakby to jest jak najbardziej wystarczające. Mi też pomagało to, że jestem obowiązkowa, więc to, że miałam w perspektywie coś, co musiałam zrobić, nawet jeżeli niekoniecznie to chciałam robić, to było mi sobie jakoś łatwiej poradzić z tym, jakby co w danym momencie przeżywałam. Więc to są chyba takie dwie najprostsze, ale wiem, że trudne do wdrożenia rady, które mogę podrzucić. Trzymaj się, bo na pewno dasz sobie radę. I drugie pytanie też z takich gatunków egzystencjalnych. Czy mieszkając sama czujesz się samotna? I kiedyś myślałam, że nie, ale coraz częściej myślę o tym, że tak, dlatego że nie doceniamy tego, że ktoś z nami mieszka, dopóki ktoś z nami mieszka. Jak mieszkam na co dzień sama, to teraz dopiero orientuję się, jak bardzo potrzebuję ludzi wokół siebie. To znaczy, no wiecie, to są takie drobiazgi, ale jak mieszkacie na co dzień z kimś, to nawet nie myślicie o tym, że taką naturalną reakcją, jeżeli coś się w waszym życiu dzieje, czy to będzie coś dużego, czy ktoś was wkurzy w pracy, czy macie ciężki dzień, czy nie wiem, jest promocja w Biedronce, naturalnie dzielicie się tym z osobą, z którą mieszkacie, czy to będą rodzice, rodzeństwo, współlokator, partner, ktokolwiek. A jak mieszkam sama, no to jedyna osoba, której mogę o tym powiedzieć, nawet nie osoba, to jest Tobi. A on już ma zdecydowanie dość słuchania, już widzę, jak mu uszy oklapują, jak zaczynam o czymkolwiek opowiadać. Trochę ironizuję, ale No dosłownie w takich codziennych, prostych sprawach nie ma do kogo gęby otworzyć. Oczywiście mogę napisać do swoich koleżanek, natomiast no, nie zawsze mam ochotę i nie zawsze ma to sens, żeby zawracać im głowę, ej, bo słuchaj, w Biedronce są promocje na klapki na przykład, nie? Albo, ale mnie dzisiaj ktoś wkurzył. Jakby to są takie duperele. Czasami o tym opowiadam, nie zawsze, bo też nie chcę jakby zarzucać innych ludzi takimi pierdołami, ale w takim codziennym życiu jakby nie zwracamy na to uwagi. Więc to są takie momenty, kiedy faktycznie widzę, że jestem trochę samotna. Ja też nie mam gdzieś tutaj na miejscu jakiegoś szerokiego grona znajomych. Mam kilka osób, z którymi od czasu do czasu się spotykam, ale to nie są jakieś takie bardzo głębokie relacje. Możemy się spotkać na kawę, możemy pogadać o pierdołach, natomiast to nie są takie, wiecie, po prostu przyjaźnie na całe życie albo bardzo głębokie takie rodzinne relacje. W związku z tym jakby cały mój support system, wszystkie takie najbliższe mi osoby mieszkają poza Opolem, do wielu mam daleko. Zorganizowanie spotkania to jest w ogóle logistyka, bo wszyscy pracują, wszyscy mają dojazdy i tak dalej. Więc w takim codziennym życiu faktycznie coraz częściej myślę o tym, że kurde, trochę mi jednak samotnie. Jakby staram się nad tym jakoś bardzo nie zawieszać i nie myśleć o tym przez cały czas, ale jest to taki gdzieś, wiecie, z tyłu głowy taka myśl towarzysząca, że kurde, czasami fajnie byłoby mieć współlokatora, ale bez tych wszystkich minusów posiadania współlokatora. Jest 11:15, czas zrobić sobie przerwę. Przerobiłam 12 przepisów, skończyłam tym samym rozdział z ciastami i zgodnie z oczekiwaniami tak za mną chodzi coś słodkiego. Także wyciągnęłam sobie galaretkę z owocami. Staram się minimalizować ilość słodyczy, które jem. Nie mam w domu czekolady, bez której jakby nie wyobrażałam sobie funkcjonowania. Jest ciężko, więc tak oszukuję trochę mózg właśnie jakimiś takimi wymysłami, bo nie da się nie mieć ochoty na słodkie, jak czytacie o karpatkach, kremówkach, cieście czekoladowym i o wszystkich innych dobrych rzeczach. Ja czytam te przepisy, wiadomo, muszę je sprawdzić i tak dalej, więc od razu sobie wyobrażam, jak to smakuje. Od razu mam ślinkę po prostu kapiącą na klawiaturę. Także czas teraz na przerwę i może przy okazji czas na kolejne pytania. Mam tutaj odpalone na telefonie.
Zatem, jak widzę swoje życie za 5 lat? Nie myślę o życiu w takiej perspektywie. Nie myślę w ogóle o... Zrobię sobie przy okazji tę galaretkę, w sensie wyjmę. Nie myślę o życiu w takiej długofalowej perspektywie. Nie robię jakichś takich długofalowych planów, bo wiem, że czym więcej rzeczy zaplanuję, tym mniej jest prawdopodobne, że one się spełnią. Więc po prostu jakby staram się żyć w miarę na bieżąco. Nie mam jakiejś takiej perspektywy, że o, domek z białym płotkiem, gromadka dzieci, gromadka psów i w ogóle pełna szczęśliwość. Absolutnie nie. Mogę mieć myślenie życzeniowe, że są pewne rzeczy, które chciałabym do tego czasu osiągnąć, albo których chciałabym się nauczyć, albo które chciałabym zrobić, ale nie traktuję tego jako plan. Pytanie pracowe. Czy istnieje jakiś gatunek literacki, którego redakcji się nie podejmuje? Wiecie co? Nie tyle, że się nie podejmuje, ale tak samo jak z czytaniem. Nie czytam książek religijnych, nie czytam książek poradnikowych, tak samo redagować bym tego nie mogła. To też jest kwestia odpowiedniej wiedzy, odpowiedniego gdzieś tam rozeznania w temacie, więc nie wszystkie książki redaguje się tak samo jak na przykład powieści młodzieżowe, więc to jest zupełnie inna bajka. Czy szkolę jakoś Tobiego? Nie, chociaż jestem świadoma tego, że przydałoby mu się zaopiekowanie przez może nie szkoleniowca, ale behawiorystę. Tobi ma generalnie dość nerwowe podejście do życia, ciekawe po kim. W związku z tym wiem, że przydałaby mu się konsultacja z behawiorystą, ale powiem szczerze, że na to trzeba mieć po pierwsze bardzo dużo czasu, dużo pieniędzy, których ja nie mam, i trzeba by było mieć specjalistę, bo ja byłam kiedyś na konsultacji z nim u behawiorysty, ale niestety to była kobieta, która chwaliła się tym i szczyciła, że swoje psy trenuje głodząc je, zamykając w klatce, oczywiście klatce treningowej, i traktuje je prądem, jak nie chcą jej słuchać. Więc no to dla mnie nie jest absolutnie metoda. Czuję, że jakby powinnam i na pewno skorzystalibyśmy na tym oboje, natomiast na ten moment nie mam takich możliwości i nie mam do kogo się zwrócić. Chciałabym mieć jakby zaufanego jakiegoś behawiorysty, do którego mogłabym pójść, a po prostu w Opolu nie ma takich możliwości. Czy gdybyś nie miała kanału, to czytałabyś to samo? Co prywatnie najbardziej lubi czytać Ewa? Ewa czyta dokładnie to samo, co widzicie, że czyta Kat. To znaczy ja nie czytam rzeczy na pokaz, nie czytam rzeczy tylko na potrzeby kanału. Oczywiście są takie książki, po które sięgam ze względu na to, że planuję jakiś film, kiedy robię na przykład jakiś eksperyment albo jakiś losowany TBR na przykład, ale nie wybieram książek tylko dlatego, żeby pokazać, że je przeczytałam. Ale myślę sobie, że jakbym nie miała kanału, to pewnie bym czytała mniej, dlatego że teraz jakby kanał jest częścią mojej pracy, pracuję z tekstem, pracuję z książkami, więc mogę trochę rozgrzeszyć czytanie jako pracę. Podejrzewam, że gdybym była na etacie od, nie wiem, 9 do 17, to po prostu nie miałabym tyle czasu na czytanie, musiałabym robić inne rzeczy, miałabym inne priorytety i tak dalej. Więc nadal bym czytała, bo robię to z pasji naprawdę dlatego, że sprawia mi to frajdę, Ale pewnie byłoby tego mniej. Może byłyby to też książki mniej nowe. Nie byłabym pewnie tak na bieżąco z nowościami, z premierami i tak dalej. Tyle na razie. Dojem sobie galaretkę, bo ciężko jednocześnie opowiadać Wam o czymś i jeść, albo pić, albo cokolwiek. Więc dojadam galaretkę i wracam jeszcze na chwilę do pracy. Mam nadzieję skończyć jeszcze jeden taki mały podrozdział w tej książce kucharskiej i wtedy zrobić sobie dzisiaj wcześniejszy fajrant, bo dzisiaj zaczęłam pracę wcześniej, więc też wcześniej myślę będę mogła zakończyć.
1 hour later.
Słyszycie to? Będzie dzisiaj przymusowy fajrant wcześniejszy, dlatego że wszyscy dookoła, wszystkie bloki wzięły się za koszenie trawy. I tak już z pół godziny słyszę tylko takie i w głowę już mam tylko i jestem głodna i to nie przekłada się na produktywność. Obiad przyjechał, został właśnie ugotowany. Mamy pad thaia, bo tak za mną chodzi teraz azjatyckie. Mamy zupkę tom kha kai, czyli z kurczakiem. Mamy dodatkową surówkę, bo wiadomo, że chińska surówka jest najlepsza, a tak naprawdę to nie sądziłam, że jest też w pad thaiu. I to jest chyba jakiś olej z chili albo coś, tego nigdy nie używam, ale będzie jako sos na przykład do sajgonek. Problem w tym, że jest troszkę za wcześnie na obiad, jest z 21, więc jeszcze wszystko pozamykam, odgrzeję sobie najwyżej później, jeżeli wystygnie. Najpierw skończę jeszcze dwa przepisy, bo jestem już pod samą końcówkę i zabiorę Tobiego najpierw na spacer. I dzisiaj przymusowy wcześniejszy fajrant, zabiorę się w końcu za czytanie, bo czytam tak pyszną książkę, że muszę Wam o niej koniecznie opowiedzieć. Czy cały czas spaceru z Tobim myślałam o tej zupie? Jest to bardzo prawdopodobne, a nawet pewne. U mnie czas pory obiadowej to zazwyczaj czas obiadu i serialu albo filmu. Robię teraz na przykład rewatch Glee, ale to jest taki rewatch milionowy, więc ja już nawet tego nie oglądam, tylko to gdzieś tam leci w tle, po prostu, żeby coś tam brzęczało, już nie muszę się skupiać na fabule. Albo to jest czas na jedzenie i książkę. Zaczęłam w weekend czytać Czerwoną Królową Reina Roja i to jest tak pyszna książka, tak dobrze się czyta. Na razie, słuchajcie, po 158 stronach ja się nie mam czego przyczepić, a to się niezwykle rzadko zdarza. Troszkę o tej książce Wam opowiadałam w zapowiedziach na kwiecień. Mówiłam, że będę ją czytać, w końcu przyszedł jej czas. Na początku tej historii poznajemy dość skompromitowanego inspektora, który, żeby trochę ocalić swoje dobre imię, dostaje za zadanie odnaleźć Antonię Scott. Kobieta jest bardzo specyficzną osobą, taką ponadprzeciętnie inteligentną.
Ma ogromną wiedzę, ale też zdolności dedukcyjne, logicznego myślenia itd. Jest też częścią większego projektu, który jest jakby elementem tej książki, ale o którym też nie chcę Wam za dużo opowiadać. No i kiedy mężczyzna ją odnajduje, to okazuje się, że Antonia Scott jest o tyle potrzebna policji, że do tej pory brała udział w różnych przypadkach morderstw i różnych dziwnych przestępstw, chociaż nie jest policjantką, nie jest detektywką, nie jest bezpośrednio związana z tym światem śledczym. Tutaj mamy do czynienia z kolejną taką sprawą, ponieważ został zamordowany syn prezeski jednego z banków w Hiszpanii. Natomiast to zabójstwo jest tak nietypowe, tak dziwne, że musi być zaangażowana ta Antonia, żeby spróbować w ogóle tą sprawę rozwiązać, ale ona już ten swój płaszcz detektywki niejako powiesiła na haku. Od kilku lat zrezygnowała z udziału w takich akcjach ze względów rodzinnych, no i teraz trochę się bije z myślami, czy wrócić do takiego trochę stylu życia, czy do niego nie wracać. Na razie, tak jak powiedziałam, nie mam się czego przyczepić. Wszystko jest po prostu pyszne, jest bardzo wciągające, bardzo podoba mi się fabularnie, językowo, stylistycznie super. Bardzo podoba mi się też, że mamy niejako narratora zewnętrznego, który na przykład opowiada, że oto Antonia i ten inspektor wchodzą gdzieś, żeby przesłuchać osobę X. I to się wtedy oczywiście dzieje. Całość jest nadal opowiadana jakby z tej trzeciej osoby. Oczywiście znowu kosiarka się wtrąca, ale co jest też związane z tym, to taki element, na który zwróciłam uwagę w jakby lokowaniu miejsca, w wyjaśnianiu, gdzie dzieje się akcja, ponieważ na przykład i w jakim czasie dzieje się akcja, ponieważ na przykład w kolejnym rozdziale, czy za kolejne dwa rozdziały jest taka adnotacja, że ten rozdział tak jakby dzieje się w czasie, gdy Antonia i ten policjant rozmawiają z kimś tam, kimś tam. Czyli dzięki temu możemy sobie łatwiej jakby połatać, które elementy dzieją się w którym czasie, zwłaszcza że skaczemy pomiędzy różnymi bohaterami, różnymi czasami akcji i można by się było w tym pogubić. Właśnie gdyby nie ten zabieg, że podczas gdy dzieje się X, to tutaj w tym rozdziale dzieje się Y. Rzadko coś takiego widzę w książkach, w kryminałach i thrillerach, tym bardziej i mi na przykład pomaga się odnaleźć w akcji, nie wybija mnie z niej zupełnie, no a sama akcja jest na tyle wciągająca, że naprawdę odkładanie tej książki za każdym razem było trudne. A także teraz w końcu mogę się zabrać za nią i za obiadek.
No i tak sobie leżę i czytam. Do końca zostało, no, ciut ponad 200 stron, 200 stron z hakiem. Jesteśmy już na takim etapie, gdzie coś pomału powinno się zbliżać do rozwiązania, więc jestem ogromnie ciekawa, jak to będzie dalej wyglądało i w którą stronę pójdzie, bo jak na razie wszystko w tej książce się zgadza. Fabuła, napięcie, kreacje postaci, a nawet ta ponadprzeciętność tej Antonii Scott jest sensownie wytłumaczona. Nie będę Wam może mówić, w jaki dokładnie sposób i z czego ona się wzięła, bo to mogłyby być pewnego rodzaju spoilery, więc to jakby odpuszczę, natomiast jest to ciekawy zabieg. Jedyne, co mi nie pasuje, ale to nie w kontekście samej fabuły, kreacji postaci i tak dalej, tylko zachowania postaci, to jest to, że rodzice osób zaginionych, w ogóle bliscy osób zaginionych, porwanych właściwie, bo jest kilka takich osób i każdy z tych przypadków zaczynał się od porwania, oni nie chcą śledczym, nie chcą policji ujawnić, o co prosił porywacz, czego żądał. Nie chcą zdradzić żadnych szczegółów związanych właśnie z tym porwaniem i z tymi życzeniami. Tak jakby mieli coś do ukrycia. Całość zresztą dzieje się no, na wierchuszce, że tak powiem, bo tam jest prezeska jednego z największych banków, jest facet, który jest właścicielem takiego koncernu odzieżowego, więc to nie są jacyś zwykli, przeciętni ludzie. Więc zastanawia mnie właśnie, skąd to utrzymywanie pewnych rzeczy w tajemnicy przed śledczymi. No ale to jest, podejrzewam, że element zagadki. Wkrótce się pewnie wszystkiego dowiemy. Mam nadzieję, że się dowiemy, bo jak się nie dowiemy, to będę głęboko rozczarowana. Słuchajcie, no widać, że tej książki nie pisał amator. Przed 390 stroną zaczyna się coś, co można byłoby określić jako scena walki, gdyby tam ktoś ze sobą walczył. No generalnie jest scena takiego wielkiego pierdut. I nie jest to skrócone do kilku zdań, żeby było dynamicznie, żeby było szybko, żeby porwało czytelnika, tylko jest rozpisane do najdrobniejszego szczegółu, ale nie jest nudne, tylko brzmi tak, jakbyśmy tą scenę oglądali w stopklatkach. Jakbyśmy przesuwali, wiecie, no po prostu po ułamku sekundy, obserwując szczegóły w danym kadrze. No po prostu stylistycznie miodzio. Jestem zachwycona.
Można powiedzieć, że wyrobiłam dzisiaj dniówkę, ponieważ jest 17:18, ja właśnie skończyłam Czerwoną Królową Reina Roja. Jakie to było dobre. No po prostu byłam wciągnięta, słuchajcie, jak, nie wiem, jakieś dobre porównanie, jak hazardzista w najlepszą rozgrywkę pokera. Uwielbiam takie książki. Książki, które trzymają w napięciu od początku do końca, w których nie sposób jest przewidzieć wszystkich plot twistów. Tutaj do końca dzieją się rzeczy i nawet jak już wszystkie rzeczy się wydarzą, jak już wszystkie takie fabularne jakieś zawiłości się rozwiążą, to i tak pojawiają się znaki zapytania, i tak pojawiają się pewne niedopowiedzenia, niewyjaśnione elementy. Nie chcę mówić o nich więcej, bo nawet autor tutaj w podziękowaniach w samym zakończeniu ma dwie prośby do czytelników. Pierwsza, nie opowiadaj nikomu zakończenia, ani nie pisz mi na ten temat komentarzy w mediach społecznościowych. Jeżeli zamieszczasz recenzję na stronie internetowej księgarni albo na Goodreads, dziękuję, to naprawdę bardzo pomaga. Nie wspominaj o zakończeniu ani słowem, nawet pod odznaczeniem spoiler, ponieważ każdy mógłby to zobaczyć, a to zepsułoby niespodziankę. Jeżeli chcesz mi coś przekazać albo zapytać o coś w tej sprawie, możesz to zrobić przez e-mail, a ja bardzo chętnie odpowiem Ci osobiście. Druga prośba, jeżeli dobrze bawiłeś się przy lekturze, napisz do mnie i mi o tym opowiedz, ale powtarzam, nie mów o zakończeniach w mediach społecznościowych. Autor tak wyraźnie prosi o spoilerowanie, że nic Wam nie mogę tutaj powiedzieć, ale rozrywka po prostu na najwyższym kryminalno-thrillerowym poziomie. Bawiłam się po prostu przefantastycznie. Nie wiem, czy można mówić o bawieniu się w kontekście kryminału czy thrillera, ale uwielbiam takie książki. Uwielbiam książki, w których mimo tego, że śledczy są krok przed czytelnikiem, bo nie mają tych wszystkich, czytelnicy nie mają tych wszystkich informacji, które mają śledczy, to tutaj nic nie dzieje się samo z siebie. Trochę się obawiałam tego, że kiedy okaże się, że ta Antonia Scott jest taką ponadprzeciętną osobą, ponadprzeciętnie inteligentną, to że pewne rozwiązania fabularne będą się brały znikąd, że ona po prostu na coś wpadnie. I tak faktycznie jest, że ona na pewne rzeczy po prostu wpada, ale one nie biorą się z powietrza, nie są wyssane z palca, tylko jest jakiś tok myślowy, który ją naprowadza na to. Nawet jeżeli coś nie jest wyrażone wprost, nie jest przedstawiony ten cały proces dedukcji, którym ona się posługiwała, czy indukcji, to jest wystarczająco dużo sugestii, wystarczająco dużo takich drobnych elementów, które i nam pozwalają się pewnych kwestii domyśleć. Może, jakbym miała się czegokolwiek przyczepić, ale to już jest takie czepialstwo na siłę, to troszeczkę za mało klimatu Hiszpanii tu czułam. Akcja rozgrywa się w Hiszpanii oczywiście, jest to hiszpańska seria thrillerów, natomiast troszkę mi tego klimatu brakowało, ale to jest naprawdę, to jest szukanie dziury w całym, a to jest fantastyczna całość i nie trzeba w niej tej dziury szukać.
Mam wrażenie, że to, co powinno zostać wyjaśnione, zostało wyjaśnione, jest masa niedopowiedzeń. Na pewno będę sięgać po kontynuację, zresztą jak widzieliście, ona była zapowiedziana, Antonia i John mają powrócić, więc mam nadzieję, że wrócą niedługo, bo po prostu no must read, must read, słuchajcie, więc jestem naprawdę pod wrażeniem i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobało. A skoro praca i ta bardziej poważna, i ta mniej poważna na dzisiaj skończona, to może wyszłabym w końcu z domu i nie tym razem na spacer z psem, może wybiorę się do sklepu, mam ochotę na jakiś deser, może jakiegoś loda, bo jednak ta galaretka to trochę było mało <laughs> słodyczy na dzisiaj, także poszukam może czegoś lepszego. Wyszłam po tego loda 2 godziny temu, tylko zagadałam się z sąsiadkami pod blokiem i dopiero teraz wracam po Tobiego na spacer. Do mnie. Do mnie. No właśnie, tak grzeczny piesek, tak? Chodź do mnie. Chodź do mnie. Co mały? O Jezu, Jezu, Jezu! I w takiej właśnie pozycji horyzontalnej, przy zabawie z pluszową wieprzowiną, kończymy wtorek. Ja jeszcze pobawię się oczywiście trochę z Tobiem, może coś poczytam, może coś obejrzę, ale generalnie to już będzie raczej dzień chylił się ku końcowi. Także dziękuję Wam bardzo za spędzenie go ze mną. Tobiś, a możesz się na chwilkę uspokoić? Super. Dziękuję Wam bardzo za spędzenie go ze mną. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. I jeżeli macie ochotę na kolejne filmy tego typu, to dajcie znać. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!